Witam Was. Dziś kolejny filmik, taki troszkę może nietypowy, ale coś przywiało tutaj do nas e, powoli z powietrzem. Skąd nie będę mówić, pewnie wszyscy się domyślą, a jak nie, to poszukajcie sobie też e, w internecie. Jakaś tam chmura, która przywiała gdzieś tam, skądś tam do Polski. No, troszeczkę informacji na ten temat jest i rzeczywiście coś jest na rzeczy. Dwa dni temu nie wiedziałem tego, jednak zauważyliśmy, że powietrze było wokół całe takie mętne. Tak jak gdyby gdzieś ktoś napalił w piecu, taki typowy krajobraz zimowy. Wszystko takie, takie siwe do lasu, tam praktycznie mamy z tyłu las. Nawet ciężko go było zobaczyć. Także coś rzeczywiście było, no ale jakoś nie zastanawialiśmy się bardziej nad tym, tylko po prostu robiliśmy swoje. Jednak co zauważyliśmy? Mm, pogorszyło się troszeczkę samopoczucie u żony. Była jak gdyby taka troszeczkę słabsza, co normalnie miejsca nie ma u niej. Jednak później dało mi coś do zastanowienia, ponieważ yy, zjadłem jak zawsze troszeczkę ziół, zjadłem trochę winogron, które nam urosły i nagle zacząłem ja się jakoś dziwnie czuć. Tak jakby osłabienie, coś takiego. Nawet parę razy mi serce rytmy zmieniło, co się też nie dzieje. Tak dziwnie się zrobiło. Później wyszły na mnie jakieś całkowicie poty. Taka chwila, moment i byłem cały zlany potem, jakby mnie ktoś wodą oblał. I w tym momencie mówię, nie, coś tu jest nie tak. Później wieczorem akurat mama mi mówi, no tam jakaś chmura była, rzeczywiście coś przeszło. Później przeszukałem troszeczkę informacji, no rzeczywiście coś tam było. W niektórych miejscowościach niby nawet jacyś ludzie dostali komunikaty, te takie alarmowe, że niby tam jest smog. <laughs> W środku lata. No, może się zdarzyć, rzeczywiście. Jakbyśmy na to nie popatrzyli. Jednak coś jest na rzeczy. Dzisiaj też to zauważyliśmy, że coś takiego w powietrzu dalej wisi, więc po prostu na razie chwilowo nie wychodzimy zbytnio na zewnątrz. Trzeba to po prostu, jak to się mówi, przeczekać, bo ponieważ powietrze jest dalej jakieś takie mętne i dziwne. Jednak na co chciałem uczulić? Chciałem was uczulić, ponieważ ja nie jestem zwolennikiem mycia wszystkiego. Jak wiecie, z zewnątrz, ziół i tak dalej, czy owoców. Ja jem to po prostu zawsze wszystko Tak jak po prostu leci z ogrodu. Jednak e, chciałem Was uczulić na to, że może jednak w tym momencie warto po prostu to, co jemy, umyć. Tak chwilowo. Jeżeli ktoś tego nie robi, tak jak ja, e, z zewnątrz, to może jednak w tym momencie jednak warto to umyć. Ponieważ to, co ja zauważyłem po sobie, to nie było normalne. <laughs> To nie było absolutnie normalne, ponieważ takiej reakcji jeszcze nigdy mój organizm nie wydał na coś, co bym po prostu zjadł z rośliny. Ewidentnie jest tutaj coś na rzeczy i ewidentnie czymś rzeczywiście jakby nawet i się lekko podtrułem. Jednak nasze organizmy są takie czyste, że po prostu reagują na to od razu. I no, żona nic akurat nie zjadła z zewnątrz, ponieważ ona na karniworze za bardzo nie ma co zjeść <laughs> na zewnątrz. No chyba że jakieś robale, które by tam chodziły. Jednak do takiego <laughs> stopnia jeszcze nie doszło. No ale jednak ja zjadłem. I taka reakcja pokazała mi, że mój organizm od razu zaczął się przed tym bronić, ponieważ zlałem się potem cały, czyli po prostu mój organizm od razu to zaczął wyrzucać z siebie. Jak wiadomo, pot pomaga usuwać toksyny z organizmu, więc mój organizm to od razu wyrzucił z siebie po prostu. Nie wiem, mógłbym powiedzieć, że może nawet i z pół litra wody ze mnie wyleciało, czy może nawet nie litr, bo byłem dosłownie mokry jak szczur. I trwało to tak chyba z dziesięć minut, gdzie ze mnie pot wychodził, a zaczęło się tak mniej więcej po pięciu minutach od zjedzenia tego. Czyli taka bardzo szybka reakcja, typowa przy jakimś zatruciu chemicznym na przykład, czy czymś innym, czy jakąś rośliną, jak się zje trującą. Wtedy reakcja jest też praktycznie natychmiastowa organizmu. I tu właśnie coś takiego wystąpiło. No, także no, jest jednym słowem ciekawie, więc uczulam na to. Myjcie chwilowo rzeczy po prostu, jakie przy, przynosicie z zewnątrz, zioła i tak dalej. Opłukać wodą i święty spokój, ponieważ nie wiemy, co tam tak właściwie teraz z tym powietrzem spadło, co tam w tym powietrzu jest. No i tak mówię, my chwilowo staramy się nie wychodzić zbytnio na zewnątrz, jak nie musimy. Jak musieliśmy teraz dzisiaj samochodem jechać, to mieliśmy po prostu wewnętrzny obieg włączony, czyli nie ten z zewnątrz, tylko ten wewnętrzny. To w każdym aucie da się zmienić, jak nie jest zepsute. Także po prostu tak to zrobiliśmy. No i cóż, moi drodzy, no, są ciekawe czasy, jak widać. Z każdej strony coś się nam chce zrobić ciekawego. Także no ostrzegam, bo przypuszczam, że jak rano ten film zobaczycie, to raczej jeszcze to chyba nie zniknie, ponieważ dzisiaj też było dość tak mętnie w powietrzu. No i nie wygląda to po prostu ciekawie. Jeszcze wam coś zaraz pokażę ciekawego, ale niestety po to będę musieć wyjść na zewnątrz.
Tutaj mamy tam z tyłu właśnie ten las, o którym mówiłem i właśnie jego nie było widać. Co ciekawe, jak popatrzymy tutaj teraz na to nagranie, widzicie, że coś tu lata w powietrzu. Takie dziwne, szybkie rzeczy. To jest jakiś pyłek, który tu po prostu cały czas leci na dół. I to po prostu widać, że to tutaj się sypie. Cały czas. Na monitoringu, po pod, na podczerwieni również było to widoczne. Ale coś innego wam chciałem pokazać. A mianowicie, wczoraj wracaliśmy i umyliśmy to auto. Ono tutaj stało teraz cały dzień, nie, właściwie całą noc stało i cały dzień. Czyli dwadzieścia cztery godziny. Teraz popatrzcie, co tu poleciało na to. Na palcu nie widać praktycznie nic, ale chyba widzicie, co tu spadło na to auto w dwadzieścia cztery godziny z nieba. O! dwadzieścia cztery godziny temu wyszło to auto z myjni. Ponieważ po prostu opukałem go cały, bo już trzeba było. No i on jest po prostu cały usypiony tym. Cały. Wygląda tak, jakby go ktoś, nie wiem, z dwa miesiące nie mył, nie czyścił. Cały, pełny. O, na dachu to samo, wszędzie to samo. Na przedniej szybie to samo. Na masce to samo. Tutaj tylko się woda skropliła z rano z drzewa, bo tu jest drzewo zaraz pod spodem. No i, i proszę, jak to wyglądało. Proszę, na, na ten to nie chcę nawet zejść tak częściowo tutaj widzę. Tu muszę rzeczywiście trzy cztery razy pociągnąć palcem, żeby to w ogóle zeszło. Tak częściowo to to wygląda, jakby to była taka oleista substancja nawet. No nie wiem, co to jest. W każdym bądź razie no coś ciekawego nam tutaj z nieba spadło. Także bądźcie czujni, moi drodzy. Ja wracam do domu, ponieważ nie mam zamiaru tego tutaj za bardzo więcej wdychać. Psa zabieram ze sobą, także tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.